Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku kalendarza adwentowego. Dzisiaj będziemy rozmawiać o wdowie w Sarepcie Sydońskiej. A pierwszym tekstem, który będziemy czytać, będzie, tekst będzie umiejscowiony w Pierwszej Królewskiej, siedemnastym rozdziale, wersety od dwunastego do trzynastego oraz piętnastego. Olu, przeczytaj proszę.
Lecz ona odpowiedziała: Jako żyje Pan, Bóg twój, że nie mam nic upieczonego, a tylko garść mąki w dzbanie i odrobina oliwy w bańce. Oto właśnie zbieram trochę drwa, a potem pójdę i przyrządzę to dla siebie i dla mojego syna, a gdy to zjemy, to chyba umrzemy. Lecz Eliasz rzekł do niej: Nie bój się, idź i zrób, jak powiadasz, lecz najpierw przy, przyrządź mi z tego mały placek i przynieś mi go. Dla siebie zaś i syna swojego przyrządzisz później. piętnasty. Poszła więc i postąpiła według słowa Eliasza i mieli co jeść, ona i on i jej rodzina, dzień w dzień.
A więc jak tutaj widzimy, myślę, że każdy zna sytuację i historię z Eliaszem i z wdową. Tak jak wiemy, Eliasz przychodzi do wdowy. A więc wyobraźmy sobie taką sytuację, że my jako <clears throat> ludzie tutaj w potrzebie, wyobraźmy sobie, że jesteśmy w takiej sytuacji, że zostaje nam z dziesięć groszy na utrzymanie, na jedzenie, o ile się da, i jakiś randomowy człowiek przychodzi do ciebie i mówi: daj mi, pożycz mi dziesięć groszy. A ty mówisz, o nie, bez tego to zaraz umrę prawdopodobnie. A ta osoba mówi ci, no to daj. <laughs> Ale dalej widzimy, że <clears throat> dalej ta osoba podaje ci takie różne obietnice, tak jak pan, tak jak on tutaj podał w czternastym wersecie, że jak dasz, to będziesz miał więcej pieniędzy i będziesz mógł więcej kupić sobie rzeczy, przedmiotów, jedzenia i wszystko, co sobie zapragniesz. A więc ty przychodzisz do tej osoby i no taka randomowa osoba, nie wiesz, czy jej ufać, czy nie, bo w sumie nawet nigdy tej osoby nie widziałeś i pierwszy raz widzisz ją na oczy, ale jednak postanawiasz, że zaufasz i postąpisz tak, jak on powiedział. Nie postępujesz tak, że, że to <laughs> jest coś takiego lekkiego, że możesz, a trzymaj sobie, bo to tylko dziesięć groszy. To dziesięć groszy decyduje o tym, czy będziesz żył, czy nie. I, i potem widzimy, że, że jak ty mu dasz to dziesięć groszy, czy tam garść mąki ostatnio, ostatniej, którą ty masz, oddajesz Mu i widzisz, jak po jakimś czasie nagle to wszystko, co On mówi, staje się prawdą i ta obietnica, którą Pan Bóg dał, jest prawdą. A więc możemy tutaj zobaczyć, że, <clears throat> że obietnice Pana Boga są pewne i tylko my musimy Mu zaufać. Czasami ponad nasze życie, bo sytuacje w życiu będziemy, sytuacje w życiu będą bardzo różne i myślę, że każdy będzie musiał przez to przejść i wierzę, że każdy podejmie właściwą decyzję.
Dalszy ciąg tej sytuacji znajduje się w, także w Pierwszej Królewskiej, w siedemnastym rozdziale, w wersetach od dwudziestego pierwszego, dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego.
Potem wyciągnął, wyciągnął się trzy razy nad dzieckiem i zawołał do Pana tak: Panie Boże mój, przywróć, proszę, życie temu dziecku. I wysłuchał Pan prośby Eliasza i wróciła dusza tego dziecka do niego i ożyło.
Trudne doświadczenia w życiu tej wdowy nie skończyły się w momencie, kiedy jej potrzeby oliwy i mąki zostały zaspokojone. Po, po pewnym czasie jej syn zmarł i tak jakby wszystko się mogło posypać tym samym. Cała jej wiara, bo uwierzyła, że Eliasz musiał być kimś więcej niż tylko zwykłym przechodniem, który poprosił o kawałek placka w czasie trzyletniej suszy. No i, i, i wyszła z pytaniem, co się stało. Eliasz myślę, że też miał pewne wątpliwości, natomiast tego nie jesteśmy pewni. Czego jesteśmy pewni, to tego, co przeczytała nam Ola, że wierzył Bogu, że Bóg jest w stanie coś z tym zrobić, że nie pozostawi tego tak, nie pozostawi tej zagadki dla nich obu. Eee, ukląkł, wyłożył ręce nad dzieckiem i modlił się. Modlił się z taką wiarą, że Bóg przywrócił tchnienie, przywrócił oddech temu dziecku, co było niesamowitym widokiem tej matki, bo, bo wtedy ta kobieta, gdy zobaczyła swoje dziecko z powrotem żywe, to już była w stu procentach przekonana, że Bóg Eliasza jest Bogiem prawdziwym i to jemu będzie oddawała cześć i chwałę do końca życia, bo uratował i ją, i jej syna. Myślę, że to doświadczenie nie było potrzebne tylko tej wdowie. Z tego doświadczenia musiał też niesamowicie skorzystać Eliasz, bo jak czytamy w jego historii później, w kolejnych rozdziałach pierwszej Księgi Królewskiej, Ta jego, to jego relacja z Achabem dalej trwała. Dalej później kolejne doświadczenia się pojawiały. I to zaufanie, które Eliasz miał do Boga w momencie, gdy wykładał ręce nad tym dzieckiem, no na pewno przełożyło się na wzmocnienie jego wiary później i tego, że Bóg może dokonywać czynów niemożliwych naszym ludzkim okiem.
Teraz pytanie dla Was, na które myślę, że warto sobie odpowiedzieć. Um, w jaki sposób doświadczenia y, związane z zaufaniem Bogu y, wzmacniają Twoją wiarę?
No właśnie. Takie jest pytanie. I pomódlmy się na zakończenie tego całego tematu, który jest bardzo obszerny i możecie go sami także przestudiować, bo jest tam wiele, wiele momentów, który, nad którymi jest dość, dość ciężko i warto się nad nimi pochylić. Ja także skłońmy głowy i wznieśmy serca do modlitwy. Panie Boże, dziękujemy Ci za ten dzień, za to, że możemy się cieszyć Twoją wolą, za to, że widzimy zachody i wschody słońca i za to, że możemy się cieszyć Twoim zbawieniem, Panie Boże. Ty jesteś nam królem i odkupicielem i cieszymy się z tego, że zawsze nas pilnujesz. Królestwo Twoje jest dla nas czymś wspaniałym. I proszę, daj nam, Panie Boże, taką pokorę i taką siłę do tego, żeby potrafić oddać ostatnią swoją rzecz komuś innemu, jeżeli Ty tego od nas, Panie, żądasz. Prosimy Cię o taką moc i objawianie się takiej chwały, tak jak właśnie tej wdowie, z mąką i oliwą oraz z jej synem. Prosimy Cię o to, drogi Jezu Chryste, błogosław ten poranek i dzień i dodawaj siły każdego dnia. Drogi Jezu Chryste. Amen.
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 Także to już koniec. Yy, mówiliśmy tutaj właśnie z Natanem, Ernim, Olą i ja, Jakubem. I żegnamy się z wami. Życzymy miłego dzionka i niech Bóg was prowadzi we wszystkim, co robicie dobrego i na jego ścieżkach. Bo jak nie robicie tego, to nie, to niech wam nie błogosławi. Ale jak robicie, to błogosławi. Dobrze, no to pa, trzymajcie się.
Cześć.